W imieniu sekcji piłki nożnej ZKS Unia Tarnów życzę Państwu zdrowych, spokojnych, wesołych świąt Bożego Narodzenia, szampańskiej zabawy w Sylwestra i miejmy nadzieję, że nowy rok przyniesie nam sporo sukcesów, jeśli chodzi o piłkarzy Unii Tarnów.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim kibicom, działaczom i piłkarzom Unii, najserdeczniejsze życzenia.
Cześć, Łukasz Kazik, kapitan ZKS Unia Tarnów. W imieniu całej drużyny chcieliśmy złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia bożonarodzeniowe, dużo, dużo zdrowia, miłej atmosfery w gronie rodzinnym oraz szczęśliwego nowego roku. Miejmy nadzieję, że przyszły rok przyniesie nam więcej sukcesów.
Cześć, tutaj Sławek Matras, Unia Tarnów. Chciałem życzyć wszystkim sympatykom Tarnowskiej Unii zdrowych, wesołych świąt oraz szampańskiego Sylwestra. Mam nadzieję, że przyszły rok będzie już owocny w sukcesy Tarnowskiej Unii.
Chciałem złożyć wszystkim życzenia z okazji świąt Bożego Narodzenia, aby były zdrowe, szczęśliwe oraz wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzącego nowego 2011 roku.
Cześć, jestem Dawid Goliński. Chciałem złożyć wszystkim sympatykom Tarnowskiej Unii najserdeczniejsze życzenia zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku. Myślę, że zapraszam wszystkich na mecze w przyszłym roku. Mam nadzieję, że będzie ciekawa atmosfera i dostarczymy dużo wrażeń.
Hello, Merry Christmas and a prosperous New Year.
Hi everyone, Merry Christmas and Happy New Year in advance.
Cześć, tu Tomek Pięta. Chciałem w swoim imieniu złożyć wszystkim najserdeczniejsze życzenia spędzonych w rodzinnej atmosferze świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku, lepszej postawy w tym nadchodzącym roku naszej drużyny.